Cześć, z tej strony Łukasz, to kanał Pavix. Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest arcyważne spotkanie, bo Lech podejmuje Legię. Wszyscy, którzy interesują się piłką nożną, wiedzą, że mecze pomiędzy Lechem a Legią to są w ogóle mecze o wszystko. Także tutaj nasz zawodnik będzie musiał się wykazać no na pewno jakimiś większymi e, aspiracjami. I przy piłce Legia. Legia bardzo ładnie wymienia piłkę. Teraz będzie, nie ma autu, ale złe podanie naszego obrońcy, wrzutka Legii. Niestety tracimy bramkę już. W czwartej minucie tracimy bramkę. jeden zero dla Legii. No trudno, no tak się mówi, tak. Bardzo słabo zaczęliśmy ten Bardzo słabo zaczęliśmy ten mecz. Mm, mam nadzieję, że dalej nam pójdzie trochę lepiej, ale jesteśmy przy piłce. Eee, niestety tracimy bardzo łatwo piłkę. Bardzo nonszalancko gramy i Legia przy piłce, strzał. <laughs> dwa zero. Pozamiatane. Bardzo nonszalancko tutaj co obrońcy zrobili, no to nie wiem. Widać, zaspali. Siódma minuta, Martins. I mamy dwa zero. Ale teraz my przy piłce, ładny wślizg Legii. Legia przy piłce. Legia nadal. No próbujemy odebrać piłkę, próbuję, ale no coś tu kurczę nam nie idzie. No to, to tragedia. O kurczę, ale nie, znów Legia. Ale strzał niestety. E, na szczęście, na szczęście, przepraszam, nie niestety, na szczęście nasze nieudany. Teraz my przy piłce. Luki. Luki. Do, podaje no znowu Luki. Puchacz. Lewą stroną próbujemy Sykora, Lukiego, Luki. Luki będzie strzelał? Strzał? Luki, ale <clears throat> super bramkarz broni Legii. Rzut rożny. Wrzutka, ale wybicie. I jeszcze będzie strzał? Jest, ale zablokowany. I znów teraz Legia, lewą stroną Legia. Teraz ma szansę na kontratak. Podanie do środka, na lewo, ale ładnie próbujemy odbierać, ale niestety się nie udało. Znów na lewo Legia. Wszołek. No i co będzie, co zrobi Legia? No Legia podwyższa na trzy zero. To już chyba po meczu trzeba powiedzieć. Minęło zaledwie szesnaście minut, a już przegrywamy trzy zero. No tragedia, tragedia. Tym bardziej, że z Legią gramy. Lech z Legią gra. Myśleliśmy, że nasz zawodnik coś tutaj w ogóle dobrego pokaże. Ale teraz Luki przy piłce, ładnie mija obrońców. Luki ucieka obrońcom, Luki czy strzeli? Luki trzy jeden. No ładnie, super minął obrońców teraz jak na treningu, ale to wciąż jest, <clears throat> ale to wciąż musimy pamiętać, że jest trzy jeden.
No przegrywamy wysoko. No zobaczymy. Bardzo ładnie minął tutaj zawodników Legii i po dziewiętnastu minutach jest trzy jeden. Bardzo szybko, bardzo dużo bramek w, w ciągu pierwszych dwudziestu minut wpada. Słabo obrońcy grają, trzeba powiedzieć. Legia. Legia próbuje lewą stroną. Ładnie zagrywa, my niestety słabo odbieramy piłkę, ale teraz może spróbuję odebrać. Jest nasza piłka, ale słabe podanie, ale jesteśmy nadal przy piłce. Do Lukiego, Luki. Ale Luki bardzo słabo podaje, no nie wiem, tak miało to nie być. Spróbujemy odebrać piłkę. A znów wypuszcza. No, blisko było. Już widziałem na cztery jeden. W sumie tę piłkę widziałem w bramce, ale na szczęście nie wpadła. Ale bardzo słabo tutaj dzisiaj coś gramy w obronie. W ogóle coś mi tu dzisiaj nie idzie. Ale teraz spróbujemy prawą stroną. Skóraś, Skóraś, czy poda do Lukiego? Podanie do Lukiego, Luki. Ależ pięknie. Strzela na dwa jeden, na trzy dwa, przepraszam, trzy dwa. No proszę, no kurczę, kto by się spodziewał, że yy, gdy straciliśmy trzecią bramkę i było już trzy zero dla Legii, że po, po, po prostu odrobimy tę stratę, a to bardzo szybko odrabiamy. Proszę, jak Luki strzelił ładnie. No, daje to nadzieję, że Luki tutaj się wybije w ogóle w lidze i będzie strzelał dużo bramek. Ale musimy teraz grać uważnie, bo Legia znów przy piłce. Lopez. Martins, ale teraz mamy piłkę. Yy, Luki, Luki, Luki rozpędza się, rozpędza się, ale mija obrońcę, strzał trzy trzy. Już wyrównanie w pół godziny gry z trzy zero na trzy trzy. No super. Znaczy super, no. Super, że tak szybko odrobiliśmy stratę, ale na pewno nie super, że, że straciliśmy tyle bramek. No, musimy podpracować w obronie. W ogóle tracimy mm, sporo bramek. Jest to druga kolejka w ogóle Ekstraklasy i już taki ważny mecz przed tym zespołem i w ogóle przed naszym zawodnikiem. Zobaczymy jak dalej. No, można powiedzieć, że no pierwszy mecz no nie był, no remis był. Tutaj no zaczęliśmy bardzo słabo, no w rozgrywkach przedsezonowych bardzo dobrze poszliśmy, bardzo dużo bramek strzelił Luki. W ogóle cały zespół dobrze zagrał.
No a tutaj, no, ale zobaczymy. To jest trzy trzy. Pierwsza pół godziny gry za nami. Zobaczymy, co ten. Teraz Legia. Legia ładnie lewą stroną. Na skrzydło. Wrzutka. Trzeba wybić. Wybijamy dalej. Jest wybitka. Ale jeszcze próbuje Legia. Niestety nic z tego nie będzie. Znaczy, na szczęście nic z tego nie będzie. Źle powiedziałem. I lewą stroną zaczynamy. Dalekie podanie, ale jesteśmy nadal przy piłce. Ramirez, Ramirez mija ładnie obrońców, podaje do Skórasia. Skóraś, co zrobi Skóraś? A, ale słabo. Próbował chyba podawać do Lukiego, ale to chyba nie była najlepsza decyzja. I wrzutka z rożnego. No, to nic z tego nie będzie, ale jeszcze będziemy przy piłce. No, bardzo słabo obrońcy nam odbierają, bardzo słabo zagraliśmy. I teraz Legia. Legia się rozpędza lewą stroną. Teraz do środka. Kapustka. Nadal no, przejęliśmy piłkę. Teraz Luki. No ale Luki bardzo słabo i, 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 i bardzo szybko nam Legia odbiera piłkę. Prawą stroną Legia. Próbujemy odebrać piłkę. Niestety no teraz się udało, ale chyba faul. Sędzia pokazuje tak. Faul. Nie przepisowo odbiór piłki. Wrzutka. Nie, nie, to bramkarz wybroni na pewno. Nic z tego nie będzie. Zaczynamy. No, spróbujemy jeszcze coś tutaj w pierwszej połowie, ale nie. Zrzut autu dla Legii. Legia rozpoczyna. Yy, środkiem do Wszołka, Wszołek. Wszołek wrzuca, ale obrońca nasz blokuje. I jedziemy teraz my. Sykora do Tiby i na lewo do Puchacza. No ale koniec pierwszej połowy. No w pierwszej połowie dużo bramek, dużo emocji. Zobaczymy, co będzie w drugiej połowie. No Luki hat-tricka strzelił, chciałem powiedzieć, że chciałem przypomnieć w sumie, bo mm, Luki strzelił hat-tricka, pierwszego hat-tricka w swojej karierze zawodowej. Także jest to duże osiągnięcie i to chciałem powiedzieć, że to w meczu z Legią. I teraz Luki przy piłce. Luki co zrobi? Luki na prawo do Skórasia. Skóraś prawą stroną. Skóraś trochę przytrzymuje piłkę. Podaje do Ramireza. Ramirez wycofuje jednak. Luki. A, obrońca odbiera nam piłkę.
I teraz bardzo groźnie Legia na lewe skrzydło. Jest tutaj Lopez. Lopez, no niestety nasz obrońca chyba nie najlepiej tą obranie. No i wrzutka Lopeza i niestety cztery trzy. Tracimy bramkę. Strzela Kapustka. pięćdziesiąta pierwsza minuta. Niestety tracimy, no. No ale Luki jeszcze przy piłce. No to jeszcze jest trochę czasu, żeby te odrobić straty. Luki znów zamieszał obrońcami. Luki, Luki. Czy będzie oddawał strzał? Strzał, ale no strzał dosyć ładny, ale nie jest to jakiś najwyższych lotów i bramkarz broni. Dość, no, no może pewnie nie, ale broni i wybija. I teraz znów jesteśmy, przy, nadal jesteśmy jednak przy piłce. Yy, Ramirez próbował podać do Lukiego, niestety wszystko obrońca przewidział i teraz Legia kontratakuje. Do środka Legia na lewe skrzydło. Jest tu Wszołek i nie, nie, no pomylił się. Nasz, nasze szczęście. Czerwiński prawą stroną próbuje, ale co to? Ojejku, kurczę, nie tak miałem podać. Niestety nie wyszło to podanie. Zaczyna Legia z rzutu, yy, z autu, przepraszam. Z autu zaczyna Legia. No zobaczymy, postaramy się tu jeszcze coś zdziałać. Postaram się tu odebrać piłkę, ale no niestety, kurczę, coś mi tu nie wychodzi. No obrońca, no kurczę, tak na ryzyko, bo dużo nie brakło i by był faul. I teraz mamy piłkę i Skóraś prawą stroną. Skóraś się rozpędza. Skóraś, Skóraś trzymuje piłkę i podaje do Ramireza, ale Ramirez jest na spalonym, tak? Tak, sędzia uznaje, że jest spalony i zaczyna Legia. No, niestety. No musimy większy pressing chyba zastosować. No teraz Legia niecelnie i będziemy mieć rzut z autu. sześćdziesiąta czwarta minuta się rozpoczęła. Niewiele czasu już zostało. My wciąż przegrywamy jedną bramką. Lewą stroną. Ładnie Puchacz. Puchacz. Podanie. No, podanie do... Ale niestety ten strzał to nie był jakiś najwyższej półki i bramkarz dość pewnie broni.
Teraz musimy odebrać piłkę. Ale Legia tu rządzi środkiem. No proszę, jak nasz tutaj na lewo, na lewe skrzydło. Do Cholewniaka. Jeszcze Cholewniak, Cholewniak. Super, nasz bramkarz wyciąga tę piłkę. No, nie gramy zapewne w obronie, trzeba powiedzieć, że no słabo gramy w obronie. Musimy, muszę się tutaj bardziej skupić na obronie, bo naprawdę coś tutaj, ta obrona jest tak dziurawa, że bardzo łatwo Legia dochodzi do sytuacji podbramkowych i, i oddaje dużo strzałów, a my tutaj w ogóle jakbyśmy trochę nie istnieli w tej formacji. No teraz też gro, dosyć groźny strzał, bramkarz broni. Do Lukiego, Luki zaczyna. Kersztel. No, czy, no ale niestety tracimy bardzo łatwo piłkę. Chyba za szybko chciałem to rozegrać, żeby wyjść jakąś kontrą, ale to tak nie wyszło. I Legia znów w natarciu. No proszę, nas zamieszali. Ale teraz nieudane podanie. I Luki przy piłce. Luki na lewej stronie. Luki, Luki, jeszcze Luki. Cykora, Cykora, ale od, Legia odbiera dość łatwo piłkę. No i zagranie na lewe skrzydło. Tutaj bardzo niepilnowany Lopez znowu. No znowu Lopez, ale teraz na, na szczęście obrońca zablokował. No tego Lopeza, Lopeza tutaj wy, wypuszczają bardzo, bardzo łatwo i schodzi nasz zawodnik. Schodzi Luki i wchodzi Johansson. No szkoda, że już mm, ten trener ściągnął naszego zawodnika, bo myślę, że jak strzelił hat-tricka, miał jeszcze jakieś predyspozycje, że strzelić jedną bramkę, no ale no myślę, że dobre zawody rozegrał, mimo że mecz dość słaby, no, no pierwsza połowa taka dziwna, bo i słabsza, potem i lepsza. No druga połowa to w ogóle tutaj tak teraz przestaliśmy istnieć. Próbuję tu wybić trzeba. Wybijamy. No ale no proszę, co się dzieje. Zablokowane wybicie i Legia mogła mieć dobrą sytuację, ale jesteśmy nadal przy piłce. Prawą stroną Kamiński, no ale do kogo podaje? No kurczę, no. Do, Le- do, do zawodnika Legii, no tu proszę. No Legia jest zdecydowanie tutaj lepsza, trochę coś tutaj nam nie wychodzi, no i teraz, teraz może Tiba, Tiba, mija obrońcę, Tiba, no kurczę, no, no jeszcze jest Tiba przy piłce, ale to już straciło na tempie ta akcja. Podanie do Johanssona, no jeszcze on nieudany.
No i Legia znów przy piłce próbuje atakować. No proszę. Wypuszczony zawodnik, ale troszeczkę zatrzymał akcję. Mamy szansę odebrać piłkę, wrzutka i bramkarz wybija, ale na rzut rożny. Będzie jeszcze rzut rożny. osiemdziesiąta ósma minuta i rzut rożny dla Legii. No, bardzo trudno tu będzie strzelić chociaż na remis. No tutaj też bardzo dobra wrzutka, znaczy dobra, dobra wrzutka, wybijamy na rzut rożny z powrotem. Nic się... Teraz strzał Legii, bramkarz pewnie broni. Bramkarz rozpoczyna dość szybko. Bardzo ładnie teraz Ramirez się obrócił z piłką, wybiega sam na sam. Ramirez, Ramirez. Słupek! No nie, no co za pech, kurczę. Słupek, dobra akcja. Ale tu już... Ale jeszcze mamy piłkę. Johansson, Tiba, zablokowany strzał. Koniec. Niestety przegrywamy, no. Ostatnia sytuacja Ramireza była bardzo ładna i ten. I Luki zostaje zawodnikiem meczu. Łącznie trzy bramki, pięć prób, czyli pięć strzałów na bramkę. Odbiera piłkę meczową i kończymy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pamiętajcie dać łapkę w górę i zasubskrybować kanał oraz pisać komentarze, co wam się podoba, czy co by zmienić i tak dalej. Dzięki, cześć, na razie.